Dobra, nagrywamy.
Czekaj, pierw próba.
Cześć, witam Was Dawid, Car Audio Śrem. Mamy tutaj dzisiaj z Nowej Soli, z województwa lubuskiego, auto widza. Przedstawcie się.
Cześć, Klaudia.
Cześć, Kuba.
Dzisiaj zobaczycie Mazdę 6 z 12 dwunastkami. Zapraszam na film. Dobrze, Mazda 6. Może na początku, tak jak zawsze, dane auta, a powiedz nam co to, jaki rok, jaki silnik.
To jest 2002 rok, Mazda 6 Kombi. W sumie pod maską nic specjalnego, 1.8, 120 koni. Nic nie modzone, oprócz wydechu, dolotu, tam takich drobnych rzeczy. No wiadomo, zawieszenie jest przerobione, w sumie to jest taki custom. Sami spawaliśmy, sami kombinowaliśmy, rzeźbiliśmy. A felgi to są stalówki z Mazdy CX-7.
A to jest szeroka stal, czy...
Tak, to jest szeroka stal. 17 przód, 9,5 tył 11.
I tył ma 11J.
Tak.
No to już powiem Ci, że z tyłu będzie widać kawał gumy pewnie, nie? Uda nam się tutaj wjechać może jakoś kamerką. No nie widzimy, bo fura naprawdę niska. A w kwestii Car Audio powiedz, co tutaj mamy.
Alternator jest z Mercedesa 5.2 chyba, czy V10, coś takiego, 240 amper. Okablowanie całe to jest wszystko na 55, z tyłu 50. Do drzwi okablowanie jest 20. No i co, 4 akumulatory AGM.
O, zasilanie, to może je pokażemy.
Z przodu jest jeden, z tyłu są 3 sztuki po 33 amperogodziny.
Dobra, tutaj mamy, widzicie, akumulatory, wzmacniacz. To jak już tu jesteśmy, to możemy opowiedzieć, co tu mamy.
Brazylijski piec, Soundcubed, 3 kW w jednym omie.
Jak wyszło spięcie ostatecznie? Ile jest spięty?
1, 1, 1 oma wyszło w sumie.
1, 1. A na drzwi tutaj.
Sinus Life 4 razy 80 W.
Dobra. Skrzynia to jest wszystko twoja konstrukcja, tak?
Tak, wszystko było liczone od podstaw. 700 litrów i 30 Hz.
700 litrów. Strojenie na 30.
Tak, dokładnie.
Boczki, kogo to dzieło?
No w sumie to mojej kobiety. <laughs>
Haha. To fajnie. Tutaj jest wsparcie od strony płci pięknej.
Tak to wymyśliliśmy, tak zrobiliśmy.
Widzicie boczki, a tutaj może wejdziemy kamerą. Tu mamy skrzynię i 12 12-calowych subwooferów. Udało się to upchnąć, co nie?
Tak jest, są to polskie głośniki firmy STX. Pozdrawiamy tą firmę przy okazji, bo współpracujemy z nimi.
O, macie pozdrowienia STX, tutaj też również pozdrawiamy. Car Audio Śrem się również dokłada do pozdrowień.
Tak, oni na bieżąco ten projekt śledzą.
Tutaj mamy, widzę, wszystko odcięte matą. Wszystko szczelnie. Przewiewy jakieś są? Czy walczy z tym, czy udało się to opanować?
Nie, nie ma. Jest szczelnie.
Tutaj mamy radyjko. Pionier. Bo z montażem radia jest kiepsko, widzę, nie?
Tak, nie ma miejsca.
Deska oryginalna się...
Nie ma miejsca.
Свет уже не горит. Я знаю твой телефон, хочу тебе написать, но ты кидаешь игнор. Привет, я все еще мечтаю о тебе, когда гаснет свет, но у тебя нет. И мы пропали вместе с дымом сигарет. Это конец. Я больше не знаю, как тебе сказать, какие слова до тебя дойдут. Без тебя снится одна пустота, и каждая ночь навевает грусть. Когда забываю, что это печаль, я привыкаю быть один. Ведь я не умею, как ты молчать, я взрываюсь его изнутри. Сон не попасть, но не прет, я опять на ты. Пытаюсь позвать, но ты не придешь, ты не поможешь.
Jak widać, tył stoi, dobrze odcięty.
You know what I can do. You will never shout and never show your little mouth. You are like a kid with a chrome face, man. You will never shout and never show your little mouth. You are like a kid with a chrome face, man. Wanna scream, wanna fight, please just stop. You hate me, but you cannot be alone. I cannot love you, but I really wanna live. We can be together, not even have a kill. You tell everyone things that are not real. And babe, you should take a pill, your pills, yeah.
35 Hz. Możesz.
Dobra.
Dobrze, co tutaj mamy, Michał, na mierniku?
70, 72,2, 27,9.
Dobrze, wjedzie sklejka z DD Toolsa i zobaczymy, ile wat poszło na 35 Hz. 28 Hz możesz dawać.
Dobra.
Dobra. Dobrze, co tu mamy na miernikach? 28 Hz, 60,16 i 23,9.
60.
Wiedzie znowu wklejka, sklejka z DD Toolsa. Trzeci pomiar 40 Hz. Dobra, możemy zaczynać. Dobra. Mamy to. Poczekaj, Michał, tu wejdę z kamerką. 29,8 i 80,7, czyli ponad 2 kW poszły. Alternator 147,6 ampera oddał. 147,6.
Mało.
A jaki jest? Mercedes 220, tak?
Tak, 220 amper.
No, tyle oddał tutaj na mierniku, nie? 147,6. Będziemy dokonywać pomiaru. Mamy jeden miernik SPL Lab i drugi miernik tutaj, jaki to jest?
No, w sumie nie wiadomo, samoróba, customowy taki.
Dobra, mamy drugi. Dobrze, pomiar będzie robiony na 35 Hz przy zamkniętych drzwiach z mojej strony i od strony Kuby otwartych.
Otwarty.
Dobrze, zaczniemy od pani. Jaki wynik? Strzelamy.
150 jak było ostatnio.
Dobra, tutaj panowie?
48.
148,7.
Tutaj właściciel.
No będzie 150.
Dobra, ja stawiam 149. Zobaczymy. Zamykam drzwi i lecimy. 35 Hz, 149,2 na SPL Labie. Drugi miernik 149,66, 35 Hz, różnica 0,4. Chyba ja byłem najbliżej 149, czyli udało mi się wygrać.
Ja też byłam najbliżej.
No. <laughs> Dobra, tak jak widzicie. Jeszcze jakiś pomiar na muzyce zrobimy?
Zrobimy, jasne.
Dobra.
Tylko jeszcze spróbujemy 36.
Ok, to lecimy, jak chcesz to od razu możemy lecieć. Ja tutaj tego resetuję. Tu mamy reset i jestem gotowy. 36 Hz wyżej, 149,5 SPL Lab, 149,96, czyli można powiedzieć 150 na tym drugim. Tak jak widzicie, pół decybela różnicy w dniu dzisiejszym. Fajnie, fajnie, ja już powiem Ci, że czułem, jak mi zęby szczykają. <laughs> Zrobimy jeszcze jeden pomiar na muzyce, zobaczymy, jaki będzie wynik.
I na muzyce przybyliśmy 150 dB, 150, 85 i 150,4, 40 Hz, tu 41. Czyli znowu 150 tutaj, 150
Elegancko.
Wygrałam.
przebite, udało się, super, fajnie.
Ja wygrałam.
Jesteśmy zadowoleni.
Jest okej.
Dobra, to może wyjdziemy na dwór i jeszcze ostatnie słowo na dzisiaj. 150, jak widzieliście, przebite. My będziemy się rozstawać, żegnamy nadzwyczaj miłą parę z Nowej Soli. Ale zanim odjedziecie, powiedzcie nam, co planujecie zmienić jeszcze w aucie.
Na pewno zaczniemy od samych podstaw. Zmienimy prąd. Na pewno prądu musi być więcej. Zmienimy skrzynię, jak tutaj koledzy nam doradzają, że jest sporo jeszcze, nie tak jak powinno być. Na pewno będziemy po 160 dB biegnąć, bo rok temu cieszyliśmy się ze 140, a tu mamy już 150, także trzeba brnąć to dalej.
No dobra, czyli zawsze mało.
Zawsze mało.
Tutaj Michał zapowiedział, że będzie się mieszał do tego tematu, coś tam postara się dołożyć sił. Marcin też na pewno coś powie.
A ja powiem tyle.
<laughs>
Nie bójcie się pasji i policji.
<laughs> No.
No, dokładnie. Dobra, żegnamy Was na dzisiaj. Mam nadzieję, że zobaczymy tą Mazdę jeszcze tutaj nieraz na kanale Car Audio Śrem. Jeżeli Wam się podobał dzisiejszy materiał, to subskrybujcie, łapka w górę, dajcie łapkę w górę, żeby było fajnie. Żegnamy Was na dzisiaj wszyscy tu całą ekipą. Na razie, hej!